Z tej strony ja i dzisiaj będziemy coś robić na pewno. Ogólnie będziemy grać, tylko że ja nie wiem w co. <clears throat> Ale ogólnie no, będziemy musieli coś zrobić. Oczywiście <clears throat> nie wiem, co oczywiście zrobiłam, ale szukamy jakiejś gry. Dzisiaj będziemy to robić, jak oczywiście uda mi się dołączyć, bo pamiętacie, kiedyś mi się nie udało dołączyć. To znaczy udało, tylko że miałam cały ekran taki szary. Nie. <laughs> Znowu taki ekran. Nie, ja nie chcę takiego. Bo stworzyłam. No i się nie da. Jakby popsuło się. Dobra. To w coś dzisiaj zagram w Ukryj ciało, bo dawno w to nie grałam. Dlatego zapraszam do gierki. O, teraz mogę kucać. O, ja mogę wziąć trupa. Ale super.
Jak to głupie, jest dobre, fajne.
XD. Dobra, ogólnie mamy mój słynny nożyk. Pamiętajcie, żeby nie zabijać nikogo w prawdziwym życiu. I tym razem nie powiem tego żartu jedynie pod opieką dorosłych, bo nie wolno w ogóle zabijać ludzi. O Boże. Boże święty, chowaj się tam. O. No.
A mogę przyjaciela też? Nie. To nie mogę. O, mojego nie zauważę tutaj nigdy. No coś mi za to przyszło, ale ja oczywiście nie wiem co. A za to sobie potwieramy szafki. Wszystkie. Wyszedł już? Chyba tak. Ja wiem, że jeszcze tam jest u góry, ale... No. Mhm.
Przecież ty jesteś inna. I ja się na ciebie darłam, tylko ty na mnie.
To? Nie, tego nie mogę. I wy chcecie mi powiedzieć, że to się do tego zmieści? A poza tym, kim on jest, że on może po moim domu chodzić, co? Dobra. Niestety po prostu dzisiaj mam już ograniczone granie, dlatego że nagrałam już jeden odcinek prawie godzinny, więc ostatnia runda niestety to jest na ten odcinek tutaj. O Boże. O Boże. O. <laughs> Dobra. Kim on jest, żeby on tak do nas patrzył po domu? Boże święty, prawie to otworzyłam.
Dobra. To niestety na tyle w dzisiejszym odcinku. I naprawdę, gdyby to zależało ode mnie, no to ja bym chciała dłużej. Ale no niestety nie mogę, to nie ja biorę tego, czy mogę. O. Dobra, widzowie, no to na tyle w dzisiejszym odcinku. To ja mogę sobie tę kamerkę? Wow. Zawsze grałam tutaj z pierwszej. No ale no niestety. <clears throat> Na pewno obiecuję, że nagram odcinek z tej gry. Jeszcze następny, ale teraz pa pa!